A więc witajcie, widzowie, dzisiaj sobie gramy w Plants vs Zombies. Szybko tutaj zaczynamy. Zaczynamy od poziomu czwartego, oczywiście. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie prawdopodobnie dużo części z tego, ale mam nadzieję, że dojdziemy my już do nocy. Okej. Dobra. Zabity, ale idzie kolejny, a my nie mamy za bardzo kasy teraz. Okej. Okej. Lecimy z kolejnym. Znaczy ja nie będę wam co... Dzisiaj będzie dużo cięć prawdopodobnie. A to dlatego, że chciałbym, żebyście mieli jak najmniej tych części zrobionych. A jeśli dzisiaj planujemy już zrobić całe. Ja jeszcze nie mam weryfikacji zrobionej. Oj, tutaj z pachołkiem idzie. Więc sobie orzeszka sobie postawimy. Jak tylko będziemy mieli słoneczko. No dobrze. Ja myślę, że sobie teraz postawimy tutaj na górze, żebyśmy mieli już to z głowy. No i fajnie. Czy zdążymy, to nie wiem. Okej, mamy to. Jeszcze jeden słonecznik i możemy się już skupić na groszkach. A tutaj na górze teraz idzie. Myślę, że to będzie pierwsza linijka, w której postawimy podwójnego już. Tutaj wyżej czego tylko postawimy orzeszka. Orzeszek raczej nie będzie potrzebny. A tutaj kolejnego groszka postawimy. No, to jakaś synchronizacja się porobiła, czy co? Okej. Niestety nie mamy jeszcze łopaty, więc to może być problem. Ale dobra. Znaczy, po tym poziomie będziemy mieli łopatę, ale na razie jeszcze nie mamy, więc tych orzeszków dwóch się raczej nie pozbędziemy na razie. Ale tutaj nie powinno być dużego problemu. Okej, już duża fala idzie. Wczoraj wleciała tylko animacja, ale mam nadzieję, że to nie jest jakiś problem. Przynajmniej daily utrzymane. Bo próbujemy tutaj daily zrobić. No i już. No i mam naszą łopatę. No i dobrze. A więc mamy już naszą łopatę. A lecimy na kręgle.
Dobra. Lecimy. Tutaj bardziej oszczędnie zagramy. Że tak na dzień dobry 3 zombiaki przyszły. Chociaż tutaj to chyba zbiję drugiego. Okej. Tutaj obydwa w nich polecą. Taktyka polega na tym, żeby dopiero jak będą przy tej czerwonej linii, dopiero jak będą, żeby dopiero wtedy wysyłać, bo wtedy największa szansa, że w kogoś uderzy. No chyba, że my nie będziemy mieli... Chyba, że skończy nam się miejsce. Okej. O, idealnie. No i już ich nie mam. Dziwne, że w nikogo nie trafiło, ale okej. Tutaj jednego wyślemy. No i skończyliśmy z dwoma. Okej, dobrze, tutaj walnęło. Tego trzeba się jeszcze pozbyć. Idealnie. O, tutaj ładnie zbiło. Dobra. Koniec naszej taktyki. Teraz już lecimy z tymi zombiaczkami. No, to będzie już duża fala nadchodzi. Nie, chodźcie. Tutaj tylko postawimy jeszcze. No i o ty. Jeszcze tutaj jeden został.
A więc mam teraz ziemniaczka, czyli roślinę, z której prawdopodobnie nie będziemy korzystać. Lecimy dalej. Tutaj mam już skoczka, więc to będzie większy problem. Dobra, to początek tam. Okej. Miałem mały problem, żeby odpauzować, ale już. Dobra. Ja sobie szybko polecimy. Ale akurat ziemniaczek tutaj akurat może się nawet przydać. Dobra, ja bym zrobił tak. Okej. Mamy kolejnego. Już tutaj lecimy. Tylko jeszcze nie będę stawiał. Bo jest lepiej już postawić. No ja się tak. No. Tutaj trochę. A więc pierwszy rząd groszków już mamy zrobiony. No i tutaj już zaczynamy kolejny. Oskoczek tutaj na pierwszy idzie, więc sobie postawimy to. No właśnie. To jest jedyna rzecz, do której się nadaje. Do której się nadaje ziemniak. Dobra, lecimy dalej. Teraz tutaj postawimy. Patrzcie, jak akurat tu trafiliśmy. Wiecie, no jak nam dają, to można już skorzystać z tych ziemniaczków. Ech. Już wielka fala idzie. Okej. Tutaj postawmy tego. Teraz tutaj buchnijmy. No i już kończymy nasz poziom. No i mamy. Lecimy dalej. Nie wiem, jak długo już to nagrywam. Zobaczę się potem. Zobaczymy, czy będę mógł to przesłać.
No dobra. No to są ludy. A więc mamy już rząd słoneczników. No i się rozwijamy. Tak w ogóle to jest pierwszy poziom, w którym mamy aż dwie flagi. Ale dla nas to nie będzie problem. Mamy już pierwszy rząd groszków. Tutaj już skoczek się pojawi, więc sobie postawimy ziemniaczka. A więc drugi rząd mamy zrobiony. A za to tutaj mamy teraz jeden problem. Dobra. Zostawmy tego słonecznika. Może się nawet przydać. Natomiast już będziemy stawiać zamierzone. Pierwsza duża fala idzie. Wstaw się.